Boże. Już? Tak mi się ręka trzęsie, ja pierdzielę. Od tego sezonu nie. <laughs> Co mam teraz powiedzieć? Czyli teraz mam jeszcze coś mówić? Czy... <laughs> Cześć, to nasza nowa karta kibica. Od nowego sezonu startujemy z czymś zupełnie nowym. Wyrabiając kartę, zyskujesz potencjalne korzyści. Po pierwsze, bilet, karnet oraz kartę kibica masz w jednym miejscu. Po drugie, nie będziesz stał w kolejkach. Zaoszczędzisz dużo cennego czasu. Możesz go wykorzystać znacznie lepiej. Po trzecie, karta jest ładna, plastikowa, będzie Ci służyć przez kolejne lata. Więcej informacji znajdziecie na naszej stronie internetowej zaglebie.com.